No, smutno się bardzo robi, jak się o tym słyszy. Zaczynamy fakty w R M F F M. Jest trzynasta. Karolina Michalik.
Osiem lat więzienia dla Andrzeja Poczobuta. Taki wyrok usłyszał w reżimowym białoruskim sądzie dziennikarz i działacz polonijny. Mamy nowe informacje w sprawie tragicznego zatrucia rodziny z Opoczna w Łódzkiem. Jak informowaliśmy, zmarł tam czteroletni chłopiec. Prezydent Ukrainy dotarł już na Downing Street w Londynie. Jest tam też nasz korespondent, który opisze wam, co się dzisiaj będzie działo w brytyjskiej stolicy. Sąd w Grodnie na Białorusi skazał polskiego dziennikarza Andrzeja Poczobuta na osiem lat więzienia. Jego proces toczył się od połowy stycznia. Fakty o trzynastej otwiera Mateusz Chłystun.
Kłaniam się.
Mateuszu, witamy. Gdzie Polak ma odbywać karę?
Według ogłoszonego dziś wyroku Andrzej Poczobut ma odbywać karę ośmiu lat pozbawienia wolności w kolonii karnej o zaostrzonym rygorze. Jego proces toczył się za zamkniętymi drzwiami. Białoruscy śledczy oskarżyli go o członkostwo w nielegalnej organizacji. Chodzi o zdelegalizowany przez reżim Łukaszenki Związek Polaków na Białorusi. Według oskarżenia Poczobut odpowiadał za wzniecanie nienawiści oraz wzywanie do sankcji i działań na szkodę Białorusi. Polskie M S Z wielokrotnie zapewniało, że podejmowało działania na rzecz uwolnienia naszego rodaka, niekoniecznie mówiąc o nich publicznie. Po rozpoczęciu procesu Andrzeja Poczobuta resort zaapelował o jego uwolnienie i powtórzył, że jest on niewinny, a prowadzone przeciwko niemu postępowanie jest wyłącznie motywowane politycznie. Przed rozpoczęciem procesu Poczobut spędził w areszcie ponad czterysta sześćdziesiąt dni.
O tym wyroku tuż po trzynastej usłyszycie więcej w internetowym radiu R M F dwadzieścia cztery. Gościem Tomasza Terlikowskiego będzie szef Domu Białoruskiego w Polsce Aleś Zarembiuk. Zapraszamy do słuchania na R M F dwadzieścia cztery kropka p l i w aplikacji R M F On. Prawdopodobnie mrożonki były przyczyną zatrucia i śmierci czterolatka w Wygnanowie koło Opoczna w Łódzkiem. To nieoficjalne ustalenia dziennikarzy R M F F M. Jak już informowaliśmy, w szpitalach jest jeszcze dwoje dzieci oraz ich matka. W faktach Agnieszka Wyderka. Agnieszko, co jeszcze ustaliłaś?
Wykluczono zatrucie tlenkiem węgla, czyli czadem, bo strażacy dwukrotnie sprawdzili cały dom i kotłownię. Wszystko wskazuje na zatrucie pokarmowe i to czymś, co rodzina jadła na śniadanie. Mogły to być źle przechowywane mrożonki. Wiem, że tylko ojciec nie jadł posiłku z rodziną. Najszybciej i najbardziej drastycznie zareagował organizm czteroletniego chłopczyka. Dziecko było reanimowane w domu, ale zmarło. Jego ośmioletnia siostra i trzydziestoośmioletnia matka są w szpitalu w Opocznie. Trzynastoletni brat śmigłowcem został zabrany do łódzkiego szpitala Centrum Zdrowia Matki Polki. Lekarze wstępnie ocenili, że nastolatkowi nic nie dolega.
Do siedziby brytyjskiego premiera na Downing Street dotarł pół godziny temu prezydent Ukrainy. Wołodymyr Zełenski przyleciał dziś do Wielkiej Brytanii w ramach swojej drugiej zagranicznej wizyty od czasu wybuchu wojny z Rosją. Wcześniej był w Stanach Zjednoczonych. W Londynie na Downing Street jest nasz korespondent Bogdan Frymorgen. Słyszymy się, Bogdanie.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry. Opisz proszę, co będzie się działo dziś w brytyjskiej stolicy w związku z wizytą Zełenskiego.
Dosłownie przed kilkoma minutami kawalkada samochodów limuzyn opuściła Downing Street i jest w drodze do brytyjskiego parlamentu. Tam prezydent Zełenski wygłosi przemówienie na forum Izby Gmin. Zapewne będzie bardzo dużo ciepłych słów wobec brytyjskiej strony, dużo ciepłych słów dla prezydenta Zełenskiego. Wszystkie szczegóły rozszerzenia pomocy militarnej praktycznie są już ustalone. Chodzi tutaj o szkolenie marynarzy, a także szkolenie pilotów na samolotach natowskich. Po południu jeszcze prezydent Zełenski będzie przyjęty na audiencji przez króla Karola trzeciego, a na zakończenie dnia uda się do wschodniej, do, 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 do wschodnio-południowej Anglii, gdzie w tamtejszej bazie spotka się z ukraińskimi żołnierzami, którzy przechodzą obecnie militarne przeszkolenie na terenie Wielkiej Brytanii.
Dziękujemy. To był z brytyjskiej stolicy Bogdan Frymorgen. Na pewno z naszym korespondentem połączymy się jeszcze w dzisiejszych faktach.
Fakty i zdrowie w R M F F M.
To kolejny dzień w oparach smogu w Śląskiem. Mróz nie odpuszcza. W nocy znowu w regionie ma być miejscami kilkanaście stopni poniżej zera, dlatego piece pracują pełną parą. A w tej chwili największe przekroczenia pyłów w powietrzu są w Rydułtowach, okolicach Tychów oraz rejonie Bielska-Białej. W faktach teraz Marcin Buczek. Marcinie, przy takim zanieczyszczeniu, co konkretnie dostaje się do naszego organizmu?
Lista jest bardzo długa, dlatego przy przebywaniu na zewnątrz wskazane jest, tak jak ja to teraz robię, założenie maski ze specjalnym filtrem. Zawieszony pył może uszkodzić płuca, podnosić ciśnienie krwi i zwiększyć ryzyko zawału czy udaru. Jest również dwutlenek siarki, który zwęża drogi oddechowe. Tlenek węgla może powodować niedotlenienie. Ozon to z kolei możliwość uszkodzenia płuc, kaszel i bóle w klatce piersiowej. Jest również i ołów uszkadzający mózg, kości czy nerki. Gołym okiem tych zanieczyszczeń tuż obok nas nie widać, no ale wystarczy znaleźć się na przykład na dziesiątym piętrze wieżowca tu w Katowicach, żeby dojrzeć długi, popielato, szary, brudny pas wiszący na horyzoncie. I tym dzisiaj oddychamy.
Marcin Buczek zostawia maseczkę na twarzy. Dziękujemy ci bardzo. Jak słyszeliście, widoki w śląskich miastach nie są dziś zachwycające, bo przykryte warstwą smogu. Jeśli chcecie za to zobaczyć piękną i nieskażoną naturę, polecamy wam R M F dwadzieścia cztery kropka P L. Tam na filmie, zdecydowanie wprawiającym w dobry nastrój, możecie zobaczyć małe rysie bawiące się w śniegu w Beskidzie Żywieckim.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.